You know, there are better ways to seek out our enemies than.
No dobrze, w takim razie, no to widać wszystko.
sto dziewięćdziesiąt.
No, jeszcze będzie na pewno coś. Zaczynamy w takim razie. Historia mi nie pokazuje. Dobra.
Widzisz? Jesteś tak zbazowany, że nie potrzebujesz jej.
Dobra, to chyba skipować mogę. O, to, to znowu ta nowa postać. Tylko on teraz dopi? Kto to jeszcze jest? Toma?
Nie, jeszcze niby Toma i Ningguang.
Okej. No na pewno jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo i to był, ale nie wiem. Znowu on, Jezu Chryste. Mam wrażenie, że on, tylko on... Tobie też tylko on dropił. Dobra.
Tak, tylko on. A tam i tak masz gwarantowanego.
Wiem, ale for fun. Skyrider? O, Toma, fajnie, Tomy też nie miałem akurat. Więc w sumie fajny banner, muszę przyznać, pod względem postaci też czterogwiazdkowych. No, Ningguang, dobra.
Ram pam pam, ram pam pam, dajcie w wishach chłam. A i nie pomogło.
Jesteś słaby.
No, jesteś, Gabrielu, słaby. Jest! Jest złoto.
Ci, ci.
Jesteś najlepszy.
Fajnie jakby był Diluc też, jakby zamiast tego, no. Kazuhy Diluc, bo Diluca też nie mam jeszcze.
Ci, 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 ci.
Let's go!
O.
Nice.
Jak nagle zamilkł.
Co to? A, raz.
No cóż, no jedni dostają Kazuhę w trzydziestce.
Jaka kurwa trzydziestka?
Drudzy, przegry drudzy przegrywają pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w osiemdziesiąt.
To, to było sześćdziesiąt. <laughs> Ale to...
No, co, no wciąż przed soft pity.
Dobra, wezmę jeszcze, poróbmy może... No chciałem weapon banner, ale... A, chwila, bo...
Po co to wishujesz w ogóle? Jego konstelacje chyba w sumie nie wiem jakie są.
No, on, on ma bardzo dobre konstelacje akurat. Ach, chwilą sądz...
A to wishuj.
Ale no niestety, Lost Player za duże ryzyko, nie. Podziękuję. Mogę w sumie ustawić Chart Course, super.
Możesz zwishować Qiqi. Na normal banerze.
Ech, nie, dzięki. Toma. To nie wiem, chyba zrobię po prostu jeszcze do jednej postaci pięciogwiazdkowej, niezależnie czy Kazuha, czy nie, a później. A zobaczę zresztą. A, zresztą mogę wszystko już chyba poświęcić, nie? O kurde, Tomasz, Tomasz.
Nie wiem, ja bym się zachował na potem.
O, o, o! Jest.
Co, drugi?
Nie wiem, na razie to no, na razie to złoto, ale...
Albo może Qiqi.
Catching.
Może Qiqi, nie wiem, no. Jest!
Wow. Ile minęło od ostatniego?
Bardzo dostał.
Z dwadzieścia roli? trzydzieści?
Nie no, nie, nie, no ale coś, na pewno nie, nie był to soft żaden.
Siem, się gra, się ma.
No. Nice. A tam, walić. Za długo czekam na Kazuhę. Złoto! Nice.
Nie wierzę.
Trze trzeci raz pod rząd.
No i co? I pewnie trzeci.
Nie! Obstawiam, że teraz za duże szczęście było. Obstawiam Jean. Dzięki Tomaszu, dzięki, ale...
Staję twardo przy Qiqi.
<laughs> Znowu!
Nie! <laughs> Ja pierdzielę.
Trzy pod rząd.
Nice. Muszę przyznać, ile jeszcze mi zostało. pięćdziesiąt. No jeszcze <laughs> będzie tutaj trochę. Ale to zaraz. To na razie wykorzystam to, co mam.
Nie wiem, Drutut się, Drutut się przy tobie chowa.
Uuu. A tu, tu też wishował Kazuhę, czy kogo?
Czekaj.
To chwila, tu byłoby dwadzieścia.
On wishował Ayakę i niby miał jakieś tam duże szczęście.
A.
Coś tam było na streamie, ale no. To wszystko.
A, rozumiem. O! Ninja dostałem tą nową też. Fajnie.
O, dostałeś K D A Akali.
Mhm. Dobra.
Przynajmniej tak wygląda.
A no. What?
<laughs> Nie masz miejsca.
A. Chwila, na co ja nie mam? A na bronię, tak? E, co się robiło z, z broń? Dało się je jakoś rozłożyć? Bo już nie pamiętam. E, do kosza mogę wrzucić, ale nie, to, to chwila, ulepszę jakieś.
Myślisz, że ja pamiętam?
Mam coś takiego? E, dwudzieści.
Lost Prayer. Czyli co, robisz Yanfei?
Mhm.
To jest takie beznadziejne, że nie możesz wishować, tylko musisz bronię wyjebać.
No to jest trochę dziwne. No ale co poradzić? Powin... Uf, nie ja to projektowałem.
To, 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 jest, to jest Genshin.
No, no mi chujo.
No, dobra. No to jeszcze... Nie, to jest teraz Hoyoverse.
Fakt.
Dobra, to teraz jeszcze shop. Mogę zrobić Intertwined Fate. Primogemów już nie będzie, no ale trudno. O, jeszcze tam jeden w sklepie będzie, dobra. Shop. Kurde, szkoda, że tego nie mam. Nie liczyłem, ile tych wishy było.
Teraz znowu będzie brak miejsca w inwentory.
Cztery tu. A, O! Złoto? Złoto.
Jezu.
Jean. Diluc! Po tylu latach Diluca dostałem.
O!
Nareszcie. Jest! Wszystkie mam klasyczne postacie pięciogwiazdkowe. Super.
Brawo.
Dziełki.
Jesteś najlepszy.
No. To jeszcze tutaj mogę dołożyć. Na, na zakończenie. Eee, nie, to naprawdę myślałem o tej broni, ale nie, no to książka mnie rzuca, ale dobra. Jeszcze zróbmy. Acquirent.
Dawaj, dropnij waifu Erika.
Qiqi? No może, może.
Oczywiście. <laughs>
Nie jestem nekrofilem jak wy. Przepraszam.
Nie ma za co. Przyjmuję przeprosiny.
Kto powiedział, że jesteś?
You want forgiveness? Get religion.
Dobra. No to chyba byłoby na tyle. Jestem bardzo zadowolony.
Uhu.
Yy. No i jest. Nie, jest! Ojejku! A właśnie, jeszcze mogę... Aha, bo to bym chwila musiał level dwudziesty dobić.
Ile tego towaru, wariacie?
No.
Ten moment, kiedy grind.
Mhm. To jeszcze mogę.
Wieloryb i tyle.
Mhm. Jestem wielorybem, który wydał na tę grę w dalszym ciągu zero złotych.
No nie?
<laughs>
<laughs>
To się nazywa wieloryb.
O. O, w końcu wbiłem na E U S na W T M G.
Brawo. To ja do ciebie zaraz przyjdę. A, chwilę, nie ma coś, żeby jej podbić? No.
Okej, teraz mogę wyłączyć tę grę.
Mhm.
<laughs> I pójść na coś o, o wiele bardziej wartościowego, na przykład Mario Forever.
No tak. Wiadomo. No i chyba wszystko odebrałem, tak? A ją ascendowanie jeszcze jej nie. Dobra. Nice.
Ten moment, kiedy Mihoyo Akali.
A, jeszcze. Mhm, dokładnie.
Jeszcze Batman.
I am Batman! Jej, nareszcie po tylu latach.
To już kiedy jakiś miliarder przebiera się za nietopera, żeby skopać dupy złoczyńcom.
A, właśnie, jeszcze mogę...
Ten moment, kiedy Ameryka.
Ile to w końcu będzie? Konstelacja.
No.
O co chodzi z tym?
To konstelacja, jak dostaniesz kopię postaci, to możesz, no, konstelację, co rozwija jej zdolności. Typu na przykład Gabriel dostał teraz konstelację do Keqing i będzie jeszcze mocniejsza i niszczyła wszystkich wrogów.
Tak, tak, oczywiście.
Jego wife oczywiście.
Dobra, no to jeszcze popatrzmy może na to ostateczne.
I tak gorsza od Diluca bez konstelacji.
Chciałbyś. Sinian.
No właśnie wolałbym, żeby była lepsza, ale jest chujowa niestety.
A, ninja, tak popatrzyłem, kto jest. Okej. No i jeszcze tutaj widzę sklepik cynamonowy, okej. No, no i to chyba byłoby na tyle. No cóż, w takim razie.
Podsumowując, chujowy opening.
A, szkoda, że tak uważasz.
I tak, i tak lepszy od twojego.
Ja, ja byłem zadowolony, usatysfakcjonowany byłem. Do, dobrze, dzięki za oglądanie, pozdrawiam i cześć.
Przeczytaj niki widzów.
Mm, nie mam przy sobie.
Where I'm from, if we didn't keep moving, we'd freeze to death.
Już wyłączyłeś nagrywanie?
No, wyłączyłem.